Wtorek z Radiem Kraków i programem O tym się mówi, w którym zapytamy teraz, co rok dwa tysiące dwudziesty szósty przyniesie albo może przynieść dla danej dzielnicy Wesoła. Teren, przypomnijmy, odkupił jeszcze prezydent Majchrowski. Urzędnicy z kolei prezydenta Miszalskiego zaprezentowali w ubiegłym roku masterplan dla tego terenu. Tymczasem otwieramy dzisiejszy Dziennik Polski i czytamy: Niewesoło na Wesołej. Zero życia. W studiu Radia Kraków dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej, autor tekstu również Piotr Tymczak. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Niewesoło na Wesołej piszesz, niewesoło, bo pusto, czy niewesoło, bo prac związanych z jakimkolwiek zagospodarowaniem terenu nie widać?
I pusto, i prac nie za bardzo widać. Rzeczywiście to, co jest dzisiaj do przeczytania w Dzienniku Polskim, no to jest efekt mojego spaceru na Wesołą w jednym z weekendów niedawnych. No za wiele tam się nie dzieje.
Jest wyjątek, wierni w kościele, tak, który też został odkupiony przez miasto.
Tak, jest kościół. Rzeczywiście było dużo śpiewali, dużo było wiernych w kościele, śpiewali kolędy. Akurat byłem w takim czasie, że była msza święta w kościele. Natomiast no jeżeli chodzi o pozostałe budynki i miejsca, które już tam funkcjonują, no to było pusto. Pojedyncze osoby spotkałem, głównie na spacery z psami ludzie tam wychodzą, ci, którzy mieszkają w pobliżu. A tak to rzeczywiście dzielnica świeci pustkami, opuszczona dzielnica. Można byłoby tam film kręcić. No byłem na przykład w Muzeum Zabawek, które tam się znajduje. Byłem jedyną osobą, która tam tego dnia weszła. Może ktoś po mnie jeszcze przyszedł. Muzeum nie jest wielkie, ale ciekawe rzeczy można było zobaczyć. Takie wspomnienia z zabawki z dzieciństwa. Myślę, że rodzice mogliby tam częściej rzeczywiście z dziećmi zaglądać, czy nawet babcie, dziadkowie. Dzieci by zobaczyły, jak kiedyś wyglądały zabawki. Teraz jest taka ekspozycja poświęcona zabaw-, zabawkom podróżniczym.
No i jest jeszcze apteka Design.
A to tak, to tam obok, tak, też w tym samym budynku, ale też tam e, nikogo nie było. No są takie pojedyncze funkcje. Pierwsze sklepy się pojawiły, jest restauracja od strony ulicy Grzegórzeckiej, ale jak na razie, patrząc na to, że cało, cała Wesoła jako dzielnica została przez miasto wykupiona w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to już siedem lat, no to rzeczywiście niewiele się tam zmieniło.
No to to, to znamienne, że, że też mówiono o takiej dzielnicy rzeczywiście artystycznej, być może takiej z takimi przemysłami kreatywnymi, a najbardziej oblegany jest dzisiaj kościół, e, przypomnijmy, który też został, został e, o, o, odkupiony. Nie wiadomo również, co z mediateką, bo pod koniec roku ubiegłego w, z budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty wykreślono pieniądze na, na, na projekt, czy, czy na konkurs w zasadzie związany z mediateką. Być może i z tymi planami przyjdzie nam się pożegnać.
No tak, no jest poszukiwanie pieniędzy. No nie tylko o, o to chodzi, bo też tam jest w planie między innymi dom e, Języka Polskiego Literatury, też Małopolskie, Małopolski Instytut Kultury tam ma mieć swoją siedzibę. Ogólnie jest takie założenie, żeby te budynki, które są na Wesołej, kiedyś to były budynki szpitalne, pełniły teraz funkcję instytucji kultury, też tam organizacje społeczne mają się przeprowadzić stopniowo. Miasto wyjaśnia, że stopniowo, w zależności od możliwości finansowych, te obiekty, te budynki, kamienice będą modernizowane, a będą adaptowane do, do nowych funkcji. No ale na to pewnie będzie trzeba poczekać. Na razie w tym roku są planowane prace modernizacyjne budynku dawnego klasztoru. Też tam właśnie organizacje społeczne mają mieć swoją siedzibę. No i też przestrzeń, bo tutaj jest bardzo ważne, żeby zagospodarować przestrzeń między budynkami. Tam jest dużo terenów, niektóre służą jako takie teraz nieformalne parkingi, ale to ma być taka przestrzeń plenerowa też do, służąca wydarzeniom kulturalnym. Tak jeszcze oceniając to, bo to jest rzeczywiście piętnaście minut drogi, jak kto szybciej idzie, to może szybciej tam dojdzie od samego centrum, od rynku głównego, gdzie jest dużo ludzi, zgiełk, no teraz nawet na rynku jest ta dyskoteka wieczorami, więc tak z drugiej strony, jak się na to popatrzy, no to Wesoła stanowi taką enklawę. Zachęcam do tego, że jeżeli ktoś chce pospacerować trochę w ciszy, w spokoju, to może tam się wybrać i myślę, że te rozwiązania, które będą dotyczyły zagospodarowania tego terenu, będą takim wypośrodkowaniem. To jednak, jednak coś powinno się tam dziać, no skoro miasto wyłożyło ponad dwieście osiemdziesiąt milionów na te budynki, na ten teren, ale z drugiej strony może rzeczywiście, skoro to będą funkcje miejskie i mie-, miejskie to są obiekty, więc miasto mo-, może tak tym sterować, żeby tam nie było, nie wiem, dyskoteki, zbyt dużo tej gastronomii, żeby wszystko mniej więcej było, wszystkiego było porówno, żeby tam też można było trochę odpocząć, odetchnąć. Tak jak wspomnieliśmy, tam jest, są kościoł-, kościoły, a
Mnóstwo ciekawych obiektów, między innymi budynek dawnej loży masońskiej, potem przekazany miastu.
Tak, także mogą to też być obiekty, które będą zwiedzane, ale też mogą się odbywać różne imprezy, wydarzenia kulturalne, także w plenerze. Takie jest zamierzenie, bo jest duża łąka, która ma też zostać w odpowiedni sposób zagospodarowana. Mogłyby się tam odbywać koncerty też orkiestr miejskich, czy inne jakieś imprezy dla mieszkańców. No, mówi się też o gastronomii. Mam nadzieję, że to wszystko będzie właśnie tak zrównoważone też. Pamiętajmy, że tam są tereny, też boiska są i A W F-u, i ósmego Liceum Ogólnokształcącego, także ta funkcja rekreacyjna, no to może być bardzo ciekawy teren, gdzie może tętnić życie od rana do wieczora.
No, mówi się, mówi się od siedmiu lat, tak swoją drogą. To też warto przypomnieć, że, że wykup tego terenu to, to był taki rodzaj licytacji przedwyborczej. Jeszcze startował Jacek Majchrowski wówczas, Małgorzata Wasserman, Łukasz Gibała jak zwykle. No i była ta licytacja, kto, ile i jak szybko wykupiłby ten teren. No i teraz, no i teraz wciąż obowiązują te, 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 te pytania, które sobie stawialiśmy przed laty. Sam piszesz, niewesoło na Wesołej zero życia, w weekendy świeci pustkami, przypomina wymarłe miasto. Coś poszło w twojej ocenie nie tak?
No strasznie wolno, tak mi się wydaje, to jednak wszystko przebiega. Też w urzędzie mówią, że to planowanie musi, na to planowanie potrzeba czasu. No ale jednak no, to nie może trwać dekadę, bo za chwilę będzie już dziesięć lat i, i zobaczymy, no, jak to będzie wyglądać. Jednak no, taka, taki teren no, w centrum miasta, no to powinien służyć mieszkańcom, skoro został wykupiony, ma potencjał. Też jeżeli miasto nie ma funduszy na zagospodarowanie tych terenów z pieniędzy publicznych, no, inwestycji, które są potrzebne w Krakowie jest mnóstwo, mnóstwo potrzeb, a miasto jest zadłużone, no to mając tak atrakcyjny teren też można pomyśleć o tym, żeby ewentualnie wynajmować część powierzchni. No tutaj już to wszystko zależy od tego, jak, jak wygląda zarządzanie tym terenem. No i mam nadzieję, że w kolejnych latach miasto to zacznie nadrabiać.
No to właśnie reasumując, co, co nowego w dwa tysiące dwudziestym szóstym zobaczą albo mogą zobaczyć tam krakowianie?
To takie no, na bieżąco już mają być pierwsze prace związane z zagospodarowaniem tej, tej łąki. Też jest, urząd zapowiada, że będą szukać kolejnych ewentualnie potencjalnych kontrahentów pod usługi. Może pojawi się tam mała gastronomia. No myślę, że nie trzeba pie- dużo pieniędzy i nawet jakichś inwestycji, żeby z- zorganizować jakieś imprezy chociaż plenerowe. Ma być w zapowiedziach jest też takie część rekreacyjna dla dzieci i też otwarcie od strony ulicy Grzegórzeckiej, tak żeby zaprosić na tą Wesołą. Więc wydaje mi się, że szczególnie w okresie letnim, wiosennym będą tam imprezy. Być może trzeba rozważyć stworzenie tam jakiegoś tymczasowego, czy nawet na stałe amfiteatru. Tam mogłyby, tak jak wspomniałem, być koncerty, można filmy wy-, wyświetlać zresztą.
No ja już
To już się odbywało.
Wesoła wciąż czeka na zmianę, piszesz dziś w dzienniku. No i wszystko na to wskazuje, że jeszcze latami poczekamy na jakąś taką gruntowną, solidną zmianę, choć masterplan został zaprezentowany w ubiegłym roku, przypomnijmy, to było coś, co miało pokazać przyszłość tej dawnej dzielnicy Krakowa. A o tym, że niewesoło jest na Wesołej, dziś w Radiu Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Nawet tam stawy zaplanowano, a być może w najbliższym czasie jakieś pierwsze takie inwestycje zostaną zrealizowane. Dziękuję bardzo.